Witaj w latarni, jestem Anna. Budzisz się czasem ze snu z dziwnym uczuciem, którego nie potrafisz nazwać? To Twoja podświadomość próbuje do Ciebie przemówić poprzez warstwę symboli. Dziś otwieram serię Łapacz Snów, czyli nasz autorski debugging podświadomości. Sny to nieprzefiltrowane dane, które Twój system operacyjny generuje w nocy, by zasygnalizować błąd lub potrzebę aktualizacji. Przejdziemy przez proces rozumienia tych sennych komunikatów. Przy pomocy tarota odkodujemy logi naszej psychiki. Sprawdzimy, co zostało zapisane jako input, źródło Twoich nocnych lęków, oraz jaki jest output, czyli konkretne rozwiązanie, które należy wdrożyć na jawie, by odzyskać spokój. Rozłożę karty na trzech płaszczyznach: emocji, codzienności i podświadomości, abyśmy mogli wyjść z tego spotkania z jasnym planem i lekkim sercem. Nie będziemy sobie wróżyć. Będziemy uzdrawiać to, co domaga się uwagi. Zapraszam Cię do wspólnej analizy. Zanim jednak przejdziemy do analizy, wybierz odpowiedni klucz deszyfrujący. Przed Tobą trzy zestawy oraz przyporządkowane do nich trzy kamienie. Skup się i poczuj, który z nich rezonuje z Twoim snem. To on otworzy drzwi do Twojej latarni. Który wybrałeś? Napisz w komentarzu 1, 2 lub 3. W opisie pod filmem masz link, dzięki któremu możesz szybko przejść do wybranej przez siebie talii.
Rząd pierwszy przedstawia płaszczyznę emocjonalną. Źródłem błędów jest piątka pentakli. Podświadomość wygenerowała obraz programu braku. To jest stary lęk przed wykluczeniem, emocjonalnym ubóstwem czy utratą stabilności. Sen o zamieci, w której nikt nie otwiera drzwi, to sygnał, że system czuje się odłączony od wsparcia. Optymalizacją jest król mieczy. Po przebudzeniu należy odciąć emocjonalny szum chłodną logiką. Zamiast karmić lęk, przeprowadź audyt faktów. Przejście od poczucia bezradności do intelektualnej dominacji. Rozwiązaniem jest uziemienie emocji poprzez liczby, fakty i precyzyjne nazwanie lęku. Cięcie zamiast płaczu. Rząd drugi przedstawia płaszczyznę codzienności. Kontekstem jest karta diabeł. Sen nawiązuje do toksycznej pętli w twoim życiu. To może być uzależnienie od czyjejś opinii, praca, która drenuje zasoby lub nawykowe scrollowanie cudzego sukcesu. To jest twój shadow proces, który działa w tle i pożera pamięć RAM twojej kreatywności. Zadaniem dla ciebie jest trójka buław. Wyjdź poza horyzont obecnego uwięzienia. Karta nakazuje planowanie ekspansji. Jeśli diabeł cię więzi, trójka buław każe ci patrzeć na statki, które już wysłałeś w morze. To moment przejścia z trybu uwięziony w matrycy do trybu strategiczny wizjoner. Twoim zadaniem jest zrobienie jednego kroku poza strefę komfortu, która stała się klatką. Trzeci rząd to płaszczyzna duchowa. Ukrytym logiem jest as buław. Podświadomość tłumi ogromny impuls twórczy lub emocjonalny. Boisz się własnej siły rażenia.
To jest jak pożar w systemie, który jest dławiony, bo nie wiesz, gdzie skierować ten ogień, by nie spalił Twojego obecnego status quo. Główną wytyczną jest ósemka buław. Przygotuj się na szybki transfer danych. Duchowy zastój dobiega końca. Musisz pozwolić energii płynąć swobodnie, bez blokowania kanałów komunikacji. Twoja stłumiona iskra musi stać się serią błyskawicznych działań. Przestań dusić swój potencjał. Pozwól, by procesy potoczyły się lawinowo. Aby prawidłowo wykorzystać przesłanie senne, wdróż następujący skrypt. Rano ustal 3 twarde fakty dotyczące Twoich finansów lub relacji. Nie dyskutuj z emocjami. Używaj miecza intelektu do debugowania lęku. Po południu wykonaj jeden ruch, który wykracza poza Twoje obecne tu i teraz. Złóż ofertę, napisz maila, wyjdź na zewnątrz ze swojego obecnego systemu. Nie analizuj siebie zbyt długo. Gdy poczujesz impuls, działaj natychmiast. Ten tydzień premiuje szybki przesył danych i dynamiczną komunikację.
Rząd pierwszy. Płaszczyzna emocjonalna. Źródłem błędów jest siódemka kielichów. Podświadomość zmaga się z przeciążeniem opcjami albo iluzjami. Stary lęk, który wywołał ten sen, to strach przed podjęciem złej decyzji lub paraliż analityczny wynikający z nadmiaru fantazji i niesprecyzowanych pragnień. System jest niestabilny przez rozproszenie energii. Optymalizacją jest szóstka mieczy. Rozwiązanie to zaplanowanie migracji systemu w spokojniejsze miejsce. Po przebudzeniu, zamiast tonąć w morzu możliwości, należy spakować niezbędne dane, skupić się na priorytetach i mentalnie wyruszyć w podróż ku jasności. To jest przejście od emocjonalnego chaosu i iluzji do chłodnej, logicznej podróży w kierunku prawdy. Optymalizacja samopoczucia polega na opuszczeniu mętnych wód i skierowaniu się w stronę otwartego oceanu logiki. Rząd drugi to płaszczyzna codzienności. Kontekstem jest król pentakli. Sen nawiązuje do sytuacji, w której twoja energia jest zablokowana przez potrzebę perfekcyjnej stabilności materialnej, a może przez dominującą postać szefa czy partnera. Twój system działa w trybie konserwatywnego backupu, bojąc się ryzyka utraty zgromadzonych zasobów. Zadaniem jest karta arcykapłanki. Konkretne działanie, jakie należy podjąć w świecie realnym, to brak działania. Przynajmniej w sensie zewnętrznego pośpiechu. Twoim zadaniem jest wycofanie się do swojej intuicji, aby zrównoważyć dominującą, a czasem przytłaczającą energię materii. Musisz aktywować wewnętrzne, ukryte protokoły intuicji. Przestań więc polegać wyłącznie na tym, co widzialne i materialne, a zaufaj ukrytym logom podświadomości. Trzeci rząd to płaszczyzna duchowa. Twoim ukrytym logiem jest dziesiątka kielichów. Podświadomość ukrywa ogromne pragnienie pełni emocjonalnej, idealnego spełnienia, twojego zamku na wzgórzu w wersji stuprocentowej. To, co tłumisz, to strach, że ten idealny stan jest nieosiągalny, lub obawiasz się odpowiedzialności, jaka wiąże się z pełnym szczęściem. Główną wytyczną jest karta gwiazdy.
Masz dostęp do nieograniczonych zasobów nadziei i uzdrawiania. Komunikat płynący z Twojego systemu to przywrócenie wiary w ten proces. Pragnienie absolutnej perfekcji jest korygowane przez wiarę w proces uzdrawiania i regeneracji. Nie musisz mieć wszystkiego idealnie teraz, w tym momencie. Wystarczy, że masz jasną wizję i płynącą energię nadziei, że to się wydarzy. Aby dobrze wykorzystać przesłanie senne, wdróż następujący skrypt. Zidentyfikuj jeden obszar życia, który wymaga przeprowadzki z chaosu emocjonalnego do porządku. Zrób pierwszy logiczny krok w tym kierunku. Codziennie poświęć 10 minut na ciszę, medytację czy spacer. Wyłącz zewnętrzne sensory i nasłuchuj wewnętrznego głosu, zanim podejmiesz decyzje finansowe czy zawodowe. Utrzymuj połączenie z nadrzędną wizją swojego życia. Pamiętaj, że proces regeneracji już się rozpoczął. Ufaj przyszłości i pozwól energii swobodnie płynąć. Rząd pierwszy, płaszczyzna emocjonalna. Źródłem błędu jest król pentakli. Podświadomość wygenerowała obraz przytłaczającej potrzeby materialnej stabilności lub lęku związanego z figurą autorytetu, ojca, szefa czy sponsora, która jest postrzegana jako jedyne źródło zasobów. To lęk przed utratą statusu, który blokuje kreatywność. Optymalizacją jest mag. Rozwiązaniem jest aktywacja osobistego centrum sprawczości. Zamiast czekać na zielone światło od zewnętrznego króla, musisz uświadomić sobie, że posiadasz wszystkie narzędzia do manifestacji własnej rzeczywistości. To twoje przejście od pasywnego polegania na zewnętrznych zasobach do aktywnego, świadomego tworzenia własnych rozwiązań. Optymalizacja samopoczucia polega na zmianie roli z poddanego na architekta. Rząd drugi. Płaszczyzna codzienności.
Kontekstem jest karta cesarz. Sen nawiązuje do sztywnej struktury, której podlegasz. Może to być praca w korporacji, patriarchalne zasady w domu, niekwestionowane reguły, które tworzą poczucie uwięzienia w systemie. To sytuacja, w której panuje porządek, ale brakuje swobody. Zadaniem jest szóstka pentakli. Konkretne działanie to kalibracja przepływu energii. Tam, gdzie cesarz narzuca sztywną kontrolę, szóstka pentakli proponuje optymalizację dystrybucji zasobów. Zadanie polega na świadomym dawaniu i braniu, a nie tylko na biernym przyjmowaniu rozkazów. Aby zbalansować dominującą, autorytarną strukturę, Twój system musi wdrożyć algorytm wzajemności i elastyczności. Działanie polega na negocjacji warunków, a nie ślepym posłuszeństwie. Rząd trzeci to płaszczyzna duchowa. Twoim ukrytym logiem jest piątka buław. Podświadomość ukrywa wewnętrzny konflikt, swego rodzaju wyścig szczurów, poczucie walki o przetrwanie lub konkurowanie z innymi. Tłumiona jest zdrowa agresja i potrzeba postawienia granic, która zamienia się w chaotyczną, bezproduktywną walkę. Główną wytyczną jest piątka mieczy. Wybierz swoje bitwy mądrze. Ta karta to strategiczne wycofanie się, które jest wygraną. Czasami zwycięstwo polega na opuszczeniu pola walki, na którym nic wartościowego nie da się osiągnąć. Zamiast bezsensownie walczyć w chaosie, należy użyć intelektu i strategicznie opuścić konflikt, który jest stratą czasu i energii. Aby dobrze wykorzystać przesłanie senne, wdróż następujący skrypt. Codziennie rano przypomnij sobie, że to ty jesteś kreatorem swojego dnia. Użyj narzędzi, które już masz, zamiast czekać na zewnętrzne pozwolenie czy zasoby. Zbalansuj energię dawania i brania w relacjach. Zadaj sobie pytanie, gdzie daję za dużo, a gdzie za mało wymagam. Zidentyfikuj jeden bezsensowny konflikt, wewnętrzny lub zewnętrzny, i podejmij świadomą decyzję o jego zakończeniu. Wygrana to spokój, nie racja.